Cześć, witajcie w ostatnim odcinku z serii F jeden Manager dwa tysiące dwadzieścia dwa, w którym chciałem wam dać porady, jak e, rozwijać samochód, jak rozwijać zespół, aby bardzo szybko wbić się na szczyt. E, Jak możecie zauważyć, pewnie na samym początku mamy taki ekran, gdzie wybieramy właśnie zespoły. W teorii jest to od najlepszych do najgorszych i tutaj mamy ten rating, tak? Czyli mamy tutaj Haas w teorii jest najgorszy, potem Alfa, potem Williams. No ale to nie tylko jakby świadczy o tym, jakie są osiągi bolidu, ale również osiągi kierowców, personelu i jakość siedziby głównej. Szczerze mówiąc, siedzibę główną można bardzo szybko rozbudować, jak to pewnie zauważyliście w moich dwóch seriach Williams i Haas. Jeżeli chodzi o personel, no to jeżeli nie mamy jakości siedziby długiej, to bardzo ciężko będzie nam zatrudnić, e, lepszy personel. Jeżeli chodzi o kierowców, no to myślę, że jest to dość ważne, przynajmniej żeby byli na podobnym poziomie jak konkurencja, nie muszą być najlepsi, ale mogę wam pokazać właśnie, jakie, e, elementy powinniśmy im rozwijać. No i osiągi bolidu, jeżeli zaczynamy od najgorszego, czyli tak jak w tym przypadku Williamsa, to jest to dość, e, trudne, jeżeli chodzi o ten pierwszy sezon, w którym nie mamy tych przygotowań przedsezonowych. Nie wiem, jak będzie w nowej wersji tej gry. Natomiast tutaj nie mamy przygotowań przedsezonowych, więc, y, mamy jedenaście dni do pierwszego wyścigu i nie za dużo możemy z tym tak naprawdę zrobić. I pierwsza rzecz, którą ja zawsze robię, no to patrzę na kierowców. Mamy, mm, jak spojrzymy na kierowców zatrudnionych, tak naprawdę, e, mamy Latifiego, który jest dość słaby. Jak, e, sobie spojrzymy w górę, to, e, taki był akurat mój wybór, wybór, przepraszam. Zatrudniłem Oscara Piastriego, który jak widzicie jest najmłodszy z kierowców, którzy są lepsi od Latifiego, a ma zupełnie bardzo duży potencjał. Akurat teraz tego nie widzimy, e, jego potencjału. Mm, natomiast ma duży potencjał rozwoju, czyli bardzo szybko jakby wbija te poziomy. Jak widzicie, widzieliście pewnie w Haasie, w ciągu dwóch sezonów, e, ta jego ocena ogólna u mnie poszła na osiemdziesiąt bodajże. Także doszedł do poziomu Albona. No to nie, znaczy jeżeli chodzi o średnią ocenę, ale moim zdaniem średnia ocena to tak naprawdę nie wszystko. Także jeżeli zaczynamy jakimś słabszym zespołem, pierwsze co patrzymy na kontrakty.
Możemy je zerwać, te koszty, no jak widzicie w przypadku Latifiego, no to są śmieszne, jak mamy na początku dwadzieścia milionów, no to od razu możemy zerwać i to, co akurat ja zrobiłem wtedy, no to zatrudniłem Oscara Piastriego, no bo jakbyśmy chcieli zatrudnić jakiegokolwiek innego kierowcę Formuły jeden, to byłoby to dość bardziej e, kosztowne. No mamy tu na przykład Giovinazzi, no koszt zerwania kontaktu, kontraktu jest niższy, no okej, dobra, możemy go zatrudnić, to i tak jest tylko na próbę, zobaczymy, czy się zgodzi. Oczywiście staramy się na przykład takiego młodszego, jeżeli chcemy go rozwijać na więcej sezonów, no bo o to tak naprawdę e, tutaj chodzi, żeby stworzyć podwaliny pod przyszłość. Widziałem komentarze, że e, nie mam żadnych debiutantów i tak dalej, no ale to tak naprawdę jest wydawanie pieniędzy w błoto, moim zdaniem, ponieważ musimy tego kierowcę rozwinąć, no i on będzie gorszy, więc jeżeli mamy jakiegoś kierowcę, który ma jakiś potencjał, jak na przykład Piastri, mamy w miarę dobre budynki lub planujemy je rozbudować, to może być bardzo, bardzo e, łatwe. No i w tym przypadku myślę akurat, że e, Albona bym nie zwalniał, no bo ten koszt zerwania kontraktu to jest ponad dwa miliony. No on jest dość dobrym kierowcą, jeżeli chodzi o początek w tak słabym zespole. Czyli pierwsze co to są kierowcy. Jeżeli chodzi o rozwój zespołu, no to tak naprawdę kierowcy nie rozwijają zespołu, nic mu nie dają, więc oni nigdy nie są najważniejsi. Dlatego niekoniecznie musimy mieć więcej niż osiemdziesiąt. Ważne, żeby było około jak są inni. Może być nawet najgorszy, ale żeby nie odstawał jak Latifi, żeby nie miał, nie wiem, sześćdziesięciu paru czy tam siedemdziesięciu y, punktów. Najważniejsze są obiekty. Obiekty, które dają nam e, boosty do samochodu, czyli moim zdaniem najważniejszy projekt, pierwsze co musimy robić, jak najszybciej rozbudować, jak najdalej, to jest centrum projektowe. Czyli mamy na początku dwa projekty możliwe do realizacji, dziesięciu inżynierów, ale jak weźmiemy dalej, no to będzie już trzy projekty, nadal dziesięciu inżynierów, a jak jeszcze pójdziemy dalej, to będą e, chyba trzy projekty piętnastu inżynierów i na końcu czterech i dwudziestu, o ile się nie mylę, jakoś to tak szło. Oczywiście, kiedy się rozbudowuje to centrum projektowe, ono trwa, jak widzicie, bardzo długo, to jest trzy miesiące. Później, jak się skończy, to musimy pamiętać o tym, żeby mieć pieniądze, żeby rozbudować je na kolejny poziom. Ja akurat w Haasie pamiętam, że nie miałem chyba z dwadzieścia czy trzydzieści dni straciłem, że zanim wybudowałem na czwarty poziom.
No ale nie było, nie było z tym aż tak źle. No i oczywiście pozostałe elementy, czyli tunel, symulator, symulator, zawiesz-, symulator C F D, symulator zawieszenia i centrum testowania części. Nie wiem, jak te będą się rzeczy nazywały w kolejnej odsłonie, wydaje mi się, że pewnie tak samo. No to jak widzicie, one tutaj zwiększają poziom mm, uzyskane efekty na jednostkę testu, tak? Czyli no będą te wyniki o wiele, o wiele lepsze, no ale też utrzymanie ich kosztuje. Jeżeli chodzi o fabrykę, myślę, że wypadałoby mieć na trzecim i ta prędkość opracowywania, ale to nie jest jakiś e, must have, że musimy to mieć już na samym początku. Centrum zespołu, moim zdaniem bardzo ważne, ponieważ jak widzicie, to personel ma tutaj przyrost doświadczenia, czyli będzie szybciej się rozwijał, e, będą szybciej wbijać poziomy. Centrum scoutingu. Szczerze mówiąc, moim zdaniem dwóch scoutów wystarczy. Nie wiem, jak będzie w kolejnej części, ale tutaj widzimy ocenę ogólną, więc bez sensu by było skanować ludzi, którzy są gorsi niż my. Chcielibyśmy pozyskać kogoś, kto jest lepszy, więc skanujemy tylko tych od góry. No ale jak mamy takiego Williamsa, no to czy Haasa, no to wiemy, że w ciągu dwóch pierwszych sezonów ciężko by będzie pozyskać tych najlepszych pracowników. No i symulator wyścigowy to jeżeli rozwijamy młodego kierowcę. Jeżeli nie i chcemy wymienić kierowcę za sezon czy dwa, ja bym to zostawił i dopiero później wbił tutaj kolejny poziom. Budynki operacyjne. One dają tutaj poszczególne bonusy. Moim zdaniem bardzo ważne też na początku jest rozbudowanie centrum meteorologicznego, ponieważ im większa dokładność prognozy pogody, tym nasza taktyka, nasza strategia na wyścig dany może pozwolić nam takim zespołem jak Williams, co parę razy chyba się zdarzyło w pierwszym i drugim sezonie, kiedy nimi grałem, zyskać bardzo dobre punkty, a nawet wygrać wyścig, mimo iż nie mamy takiego performance'u jak zespoły wyżej. Oczywiście warunki wyścigu muszą się tak ułożyć i e, zespoły muszą inne popełniać błędy, ale jest to możliwe i bardzo, bardzo centrum meteorologiczne pomaga. Ale oczywiście też nie za wszelką cenę, bo w pierwszych wyścigach Bahrajn, Arabia Saudyjska, no to umówmy się, tam nie będzie padać, w Australii może już padać, czyli to jest chyba trzecie albo e, czwarte Grand Prix. Przyrost zaufania zarządu, atrakcyjność zespołu, niby niepotrzebne, ale tak, im większa atrakcyjność zespołu, tym mogą lepsi pracownicy do nas przyjść, więc szczerze mówiąc ja tu mniej więcej te budynki rozbudowuję w miarę szybko. Tam chyba w Haasie miałem praktycznie wszystkie oprócz sali konferencyjnej na maksa tu rozbudowane i może strefy dla gości nie miałem jeszcze rozbudowanej. No bo lądowisko, no to tutaj mamy ten procent za cele sponsora, no to się przydaje. Izba pamiątek, nie wiem, no zwykłe. I centrum dla zwiedzających po prostu dostajemy tu dodatkową kasę.
Ale najważniejsze moim zdaniem przed... Znaczy no budynki są ważne, ale też najważniejsze jest to, żeby mieć dobry personel. Williams ma ten problem, że ma najsłabszy bolid i ma najsłabszy personel, więc ten pierwszy sezon tak naprawdę jest cały stracony, przynajmniej w tej części gry. Jak sobie zobaczymy, szukaj ważnego personelu i dyrektor techniczny, no to Williams jest, no dobra, może on nie jest najgorszy, okej, są gorsi tutaj, no ale siedemdziesiąt cztery, czy to jest jakaś ocena, która uważacie, że jest bardzo dobra? No nie. Moglibyśmy zatrudnić kogoś, kto jest wyżej, tylko jest ten problem, że każde zatrudnienie wiąże się z tym, że będziemy musieli zapłacić karę, koszt zerwania kontraktu. Więc w pierwszym sezonie, szczerze mówiąc, w Williamsie ja bym ich za bardzo nie ruszał. Jeżeli chodzi o pana od aerodynamiki, szef działu aerodynamiki jest bardzo słaby w Williamsie. No i też ma duży koszt zerwania kontraktu, ale wydaje mi się, że może nawet te dwie osoby byśmy przeboleli, jeżeli oczywiście ktoś dałby się zatrudnić za jakieś sensowne pieniądze. Tutaj mamy jakie jest wynagrodzenie, czyli nie wiem, może za cztery miliony, trzy miliony, to wtedy można by było wymienić takie osoby i to jest dość ważne, żeby je dość szybko wymienić, ale też nie za wszelką cenę, bo wiemy, budynki są ważne, ale na przykład ludzie mogą przyjść potem. No kierowców akurat, no to mówiłem, w miarę sensownych, ale dyrektor techniczny i szef działu aerodynamiki, dzięki ich umiejętnościom tak naprawdę wiemy, jak dobry bolid jest, jak dobry jest nasz samochód i jeżeli on jest na poziomie siedemdziesiąt jeden, no to jakiekolwiek byśmy nie robili usprawnienia, jakikolwiek byśmy nie mieli tunel aerodynamiczny, zawsze będzie nas ograniczała, będą nas ograniczały umiejętności właśnie dyrektora technicznego i szefa działu aerodynamiki. Więc warto by tutaj było w miarę szybko, o ile te kontrakty nie są zabójcze, zatrudnić nowy personel, inżynierowie wyścigowi. Jedyne co moim zdaniem to zarządzanie załogą boksu. To jest to, co powinniśmy usprawniać, bo to mamy szybsze pit stopy. Reszta, umówmy się, nie jest na tyle zła, żebyśmy nie byli w stanie zrobić tak jak ja, czyli robimy ustawienie przed treningiem, przejeżdżamy mniej więcej pół treningu, zmieniamy ustawienia i dostajemy feedback na koniec treningu i na następny trening możemy znowu zmienić. I moim zdaniem to jest wystarczające. Nie potrzebujemy wcale więcej. Jeżeli chodzi o komunikację, czyli te paseczki, w których mamy się poruszać, no to mniej więcej wiemy, na którym torze potrzebny jest większy docisk, mniejszy. Ja robiłem tak, że spisywałem te ustawienia, które były sto procent po pierwszym sezonie dla każdego kierowcy. One się tam super nie różniły, więc zazwyczaj są bardzo podobne, ale nie zawsze takie same, w większości nie są takie same.
Dlatego nie są te informacje zwrotne i komunikacja, e, dość ważne. Najważniejsze zarządzanie załogą boksu. I jeżeli chodzi o samych kierowców i rozwój, to jak pewnie zauważyliście w Haasie, ja rozwijałem prędkość pokonywania zakrętu i reakcję u Oscara. I ta prędkość pokonywania zakrętów miała już poziom sto. I on w kwalifikacjach <laughs> był zawsze najlepszy. Znaczy nawet jak byliśmy słabsi, to Magnussen już potem nie mógł go dogonić. W pierwszym sezonie chyba Magnussen był dobry, bo miał tam ogólnie pewnie całe te średnią miał lepszą, ale jak tylko byliśmy w te dwa punkty, to od razu było widać, że Oscar go wyprzedził. Mimo iż płynność miał na poziomie czterdzieści osiem, czyli opony niby miał, e, z-, zużywać bardzo szybko, ale tak naprawdę ich nie zużywał tak szybko. Okej, zużywał szybciej niż ci najlepsi kierowcy, prawda? Ale to było na jeden pit stop, na jeden stint, no nie wiem, dziesięć procent. No to jeżeli on robi o wiele szybsze czasy na tym i trochę zużywa więcej opony, to jest to gra warta świeczki. Więc dla mnie tempo i metodyczność to są umiejętności, te dwie grupy, w których mniej więcej powinniśmy mieć po osiemdziesiąt wszędzie i rozwijać tempo na maksa. Płynność niekoniecznie, płynność bym odpuścił. Natomiast umiejętności wyścigowe, przystosowalność ok, no to jak mamy mokry tor i się zmieniają warunki, niby jest potrzebne, ale po to mamy centrum meteorologiczne, żeby nie musieć tego rozwijać. Wyprzedzanie, obrona niby się przydaje, ale jak widać po, przy, po moim przypadku, po moich kierowcach, nie było to aż tak super potrzebne. Czasem faktycznie utknęli gdzieś w środku stawki, ale nie jest powiedziane, że ktoś, kto by miał większe punkty umiejętności tutaj by sobie poradził lepiej. Jeżeli chodzi o potencjał rozwojowy, no to już wspominałem, no to musielibyśmy szukać takich, którzy mają duże, czyli zazwyczaj to są kierowcy około dwudziestu, poniżej dwudziestu lat. Jeżeli chodzi o agresję, to najlepsza jest średnia, no bo mała to nie będzie chciał wyprzedzać, nie będzie jechał blisko i tak dalej, i tak dalej. Duża będzie agresywny, tak jak Kevin ma dużą agresję i się rozwijał co chwila. Natomiast średnia, czyli taki Oscar Piastri, e, to jest e, taki kompromis, tak? Jak widzieliśmy w drugim sezonie Haasa udało mu się wygrać mistrzostwo. Czyli mamy już umówione kierowców, mamy umówiony personel. Jeżeli chodzi o usprawnianie bolidów, to musimy zawsze wydawać e, godziny w tunelu aerodynamicznym i w symulatorach.
Williams dlatego, że był słaby, no to ma najwięcej, czyli to im lepszy zespół, tym ma mniej tych godzin na wykorzystanie, ale no jak mają lepszy personel, lepsze, lepszy sprzęt do testowania, no to tym rekompensują sobie ten krótszy czas. Ale moim zdaniem na początku wypadałoby zrobić bardzo dobre elementy do torów e, takich, gdzie jest bardzo dużo zakrętów. Czyli bardziej bym poszedł w zakręty niż w najwyższą prędkość, przyspieszenie i D R S. Dlaczego? Dlatego, że tak po prostu jest ułożony kalendarz. Jak sobie spojrzymy w kalendarz, to pierwsze dwa może, ok, Grand Prix, e, czyli Arabia Saudyjska i Bahrajn, no, no a bardziej Arabia, no to są takie, które mówią o takiej no, czystej mocy, ale o szybkim pokonywaniu zakrętów. Natomiast dalej mamy bardziej takie techniczne, czyli Australia, Emilia-Romagna, Hiszpania, Monako, czyli moim zdaniem na początku przednie skrzydło powinno być rozwinięte, ale też musimy patrzeć na to, kiedy coś będzie rozwinięte, bo może być taka sytuacja, przednie i tylne skrzydło i sekcje boczne w tej części gry bardzo długo się rozwijają. To jest bardzo dużo dni, jak zobaczymy nawet na maksa weźmiemy inżynierów, to jest pięćdziesiąt dni na normalnym, na pośpiesznym trzydzieści cztery. A jak weźmiemy sobie na przykład podwozie i zawieszenie, no to, to się już tak naprawdę mamy dwa tygodnie i część jest gotowa, tak? E, oczywiście gdybyśmy tu wrzucili e, więcej godzin tam na maksa, no to pewnie by się to wydłużyło, ok, ale e, te części myślę, że można w dalszej części sezonu e, zbudować, szczególnie kiedy na początku sezonu e, nie mamy za dużo czasu w pierwszym. Natomiast jeżeli chodzi o drugi, no to każdą z tych części mniej więcej można zrobić, tylko pytanie, czy się opłaca, bo ja czasem na przykład sprawdzałem i bez godzin aerodynamicznych, nie wiem, dajmy sobie tylne skrzydło, to widzimy, że jest tutaj poprawione, ale czy to jest taki duży, no wrażliwość, różnica D R S i redukcja oporu, ok, widać, że w miarę, ale ta siła docisku to tak nijak to wygląda. Ale za to jak sobie dołożymy godziny, to też ona jakoś super się nie zmienia, ale wydaje mi się, że to jest dlatego, że po prostu mamy taki personel. Czyli jakby te elementy e, są tu podstawowe, jak się skupimy na nich, no to dopiero widzimy, że z tymi godzinami no to coś daje, że tu jest o dychę e, prawie więcej, jeżeli chodzi o tą siłę docisku, no i o siedem procent aż, czyli starajmy się wykorzystać te godziny aerodynamiczne, no ale musimy też pamiętać, że nie zawsze je będziemy mieli, więc mm, trzeba to jakoś rozłożyć, żeby też finansowo nam się zgadzało.
Także tak, teraz pójdziemy po kolei, powoli, podsumowując, czyli kierowcy, jeżeli mamy jednego odstającego, a i mamy na przykład bardzo mały koszt zerwania kontraktu i widzimy, że ktoś jest lepszy i dostępny za małe pieniądze, no to pewnie, że możemy kupić. Jeżeli chodzi o same obiekty, to dla mnie centrum projektowe um, i centrum meteorologiczne to jest must have na początku, przynajmniej w tej części gry. Zobaczymy, jak to będzie w następnej. A inne budynki, no to w zależności od tego, kogo chcemy e, zatrudnić i jak szybko. No i oczywiście jeszcze e, dla mnie był centrum zespołu, które dawało dodatkowe doświadczenie dla e, personelu. Personel, jeżeli możemy, to wymieniamy, no ale na początku słabym zespołem może być słabo, ze względu na to, że nie mamy właśnie tych budynków, czyli tej atrakcyjności zespołu. Inżynierowie to dla mnie jedyne co zarządzanie załogą boksu, czyli to, co jest najważniejsze, najszybszy pit stop. Jeżeli chodzi, chodzi również o najszybszy pit stop, to wymiana opon, uwolnienie bolidu i podnośniki przednie i tylne. Regulacja skrzydła. Myślę, że tutaj nic nie ugramy, no to tak naprawdę, nie wiem, cztery wyścigi może w ciągu sezonu wymieniamy to skrzydło, więc nie ma sensu jakby tego rozwijać i możemy od razu przejść na skupienie nad jednym z tych punktów. Moim zdaniem trzeba wbić na maksa wymianę opon, potem uwolnienie bolidu i na końcu podnośniki przednie i tylne. Co do rozwoju, no to tak naprawdę zależy też, jak i co tracicie do e, jakich rywali, ale ja zazwyczaj rozwijam podobnie, czyli najpierw robię docisk, a w drugiej połowie sezonu mamy szybsze tory, mamy Belgię, mamy Monzę, e, mamy Meksyk, który ma długą prostą, mamy Stany Zjednoczone, więc wydaje mi się, że na drugiej części sezonu powinniśmy dopiero rozwijać części, które pomagają z prędkością maksymalną, przyspieszeniem i D R S-em. I to chyba by było tak naprawdę wszystko. Wydaje mi się, że w miarę sensownie było to opowiedziane. To tak naprawdę, mówię, zależy zawsze od Was. Zależy, może chcecie mieć jakiegoś specjalnego kierowcę. To jest tylko moje zdanie. Myślę, że w kolejnej części może się ono przydać, bo raczej nie powinna się zmienić aż tak. Jeżeli chodzi jeszcze o rozwój kierowców, to tak jak mówiłem, tempo dla mnie to jest element, który powinniśmy zawsze rozwijać. No i to chyba tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, coś było niedopowiedziane, niezrozumiałe, dawajcie znać w komentarzach.
E, może trochę chaotycznie to było zrobione, ale na pewno, na pewno są to takie przydatne elementy. Jeszcze w opisie pod filmem napiszę w punktach, co tak naprawdę moim zdaniem powinniśmy tutaj rozwijać w pierwszej kolejności. No jak wiadomo, później należy rozwijać wszystko, żeby zmaksymalizować tutaj te osiągi naszego samochodu, naszego personelu i naszych kierowców. Także dziękuję Wam za te dwie serie Williams Racing i Haas F jeden Team. Osiągnęliśmy w nich wszystko, co było możliwe, czyli i mistrzostwa kierowców, i mistrzostwo konstruktorów. Z Haasem to zajęło wiele szybciej. Czemu? Myślę, że to jest dość oczywiste. Haas po prostu miał o wiele lepszy bolid już na samym początku. Jak widzieliście, ja też zatrudniłem o wiele szybciej lepszy personel, który był w stanie ten bolid ulepszyć i wrzucić go na taki poziom, żeby był już konkurencyjny z Red Bullem i z Ferrari. Już nawet w pierwszym sezonie walczyliśmy z Mercedesem łeb w łeb na samym końcu sezonu, więc ten postęp był bardzo, bardzo duży. Także dziękuję Wam za te dwie serie. Zapraszam na kolejne filmy. Dawajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, żebym jeszcze o czymś opowiedział, czy jakie gry chcielibyście, żebym zagrał. A za te dwie serie Wam serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się w F jeden Manager dwa tysiące dwadzieścia trzy. Także dzięki za wszystko, trzymajcie się, cześć!